Ciao a tutti, jesteś na kanale Kuchni Włoskiej. U mnie dzisiaj jest walentynkowo, bo dzisiaj jest czternastego luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i taki właśnie robię walentynkowy obiad. Na obiad robię karkówkę ym, duszoną w cebuli, czyli w sosie cebulowym i po mojemu. Robiłam ją na moje urodziny, wyszła bardzo pyszna i już Wam mówię, jak ją należy zrobić. E, a tak w ogóle to jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam do subskrybowania i do lajkowania. A teraz powiem Wam, jak ym, i co trzeba do tej karkówki. Ja tutaj mam zamarynowaną karkówkę. Jak marynuję, to zobaczycie w, w dalszej części filmiku.
Tutaj mamy cztery ząbki czosnku, dwie łyżeczki soli, trzy łyżki oleju rzepakowego, no i przyprawa do karkówki. Przygotujemy tą marynatę. Tu mam kilogram karkówki. Czosnek pokroimy, wrzucimy do naszego moździerzu, dodamy sól i to wszystko ładnie zgnieciemy, ugnieciemy. Wrzucimy to do naszego oleju, wsypiemy naszą przyprawę i ładnie to zamieszamy. Karkówkę pokroimy na plasterki o grubości dwóch centymetrów, no musi być ciut grubsza. Jak taką karkówkę już pokroimy, wrzucimy do naczynia szklanego albo do jakiegoś innego naczynia, no to natrzemy naszą marynatą i wstawimy do lodówki co najmniej na całą noc. Jeżeli nie mamy czasu, no to no musicie zostawić co najmniej na godzinę.
Karkówkę marynowałam całą noc. E, oprócz tej karkówki, tutaj mam około kilograma. E, e, karkówka jest pokrojona w plasterki. Potrzebne nam będą cztery cebule, cztery cebule, e, z cztery pięć łyżek oliwy albo oleju. Ja tu mam olej rzepakowy, pół szklanki mm, wina wytrawnego, wino wytrawne musi być, sól, pieprz i wywar warzywny. Na patelnię wlewamy troszkę oleju, tak, na oko, z dwie, trzy łyżki. I teraz wyciągniemy nasze mięso.
Podsmażamy nasze mięso na wysokim ogniu, żeby pory w mięsie się zamknęły, a następnie podlejemy naszym białym, wytrawnym winem. Wino powinno być dobrej jakości, no bo od smaku wina zależy smak naszego mięsa. Teraz przekręcamy nasze mięso, bo już jest podsmażone z jednej strony. Teraz drugie musimy pod, po, podsmażyć. No już się podsmażyło i teraz, kochani, wlewamy nasze wino. Poczekamy, aż wino wyparuje i wówczas podlejemy naszym wywarem warzywnym, który nam się cały czas gotuje. Kiedy wiemy, że wino już wyparowało, jak nie czujemy zapachu wina nad naszym mięsem. Także to kilka minut trwa. Ja jeszcze, jeszcze czuję winko nad moim mięskiem, więc poczekam minutkę, dwie. A następnie właśnie, jak mówię, wlejemy wywar warzywny, podlejemy i przykryjemy. Zaraz nastawimy naszą cebulę, żeby ją dusić. No i teraz już podlejemy naszym wywarem. Ja po prostu muszę odkryć go. Oj, gotuje się. Wszystko tutaj jest tak, jak to w kuchni. Teraz bierzemy jedną chochelkę, wlewamy. Musimy mięso zakryć. Drugą chochelkę. O, i trzecią. I tak gdzieś trzy chochelki. Dobra jest. Teraz to wszystko ładnie poruszymy, żeby mięsko było fajnie tak przykryte. Ok. I przykryjemy pokrywką. Przykrywamy pokrywką i dusimy na średnim ogniu około godziny. Co jakiś czas przewracamy na drugą stronę. A teraz na drugą patelnię wleję olej, kilka łyżek, dwie, trzy łyżki. Ok. No i wrzucamy naszą cebulę. Będziemy ją też dusić, a później ją lekko podlejemy naszym wywarem warzywnym. Teraz mieszamy naszą cebulkę. Jak ona się jeszcze troszkę tak poddusi, to podlejemy ją wywarem warzywnym. Teraz moja cebulka już jest troszkę podduszona. Wezmę wywaru warzywnego. Tak wleję dwie chochelki.
Ok. I teraz na średnim ogniu przykryta będziemy dusić, aż nam się udusi, tak gdzieś z piętnaście dwadzieścia minut. Zobaczymy. Po dwudziestu pięciu minutach naszą cebulę łączymy z naszym mięsem. Cebula już jest e, podduszona dwadzieścia pięć minut i teraz właśnie wrzucamy do naszego mięsa. Naszą, nasze mięso tutaj się dusiło już e, czterdzieści pięć minut. I teraz to fajnie zamieszamy i jeszcze jest, nie jest aż tak bardzo miękkie, jeszcze z dziesięć minut musimy to podusić, aż będzie mięsko miękkie. Oczywiście przykrywamy pokrywką i, i też na średnim ogniu tak dusimy koło dziesięć do piętnastu minut.
Słuchajcie, spróbuję, czy należy posolić, czy popieprzyć. Mm. Ale pyszne. Nie, nie należy, bo to było już posolone, doprawione i wywar warzywny jest też słony. <clears throat> Powiem Wam, że karkóweczka już jest miękka. W sumie dusiła się godzinę czasu. Teraz wykładamy na talerze. A zanim wyłożę, to zapraszam Cię jeszcze raz do subskrypcji. No i nie zapomnij zostawić lajka. Słuchajcie, już jest gotowa moja karkóweczka. Dusiła się godzinę i dziesięć minut w sumie. Ja już tu wyłożyłam na talerze. Tak wygląda pięknie. Tutaj mamy taki sosik. Jeszcze zostały dwa kawałki, ja więcej nałożyłam sobie, ale zobaczcie, tu jest taki, tą cebulkę możemy polać tym sosem na nasze ziemniaczki, ewentualnie możemy ją zmiksować i też tak pod, podbić mąką i też będzie taki fajny sos cebulowy. Już Wam mówię, jak smakuje. Mm. Ale dobra, ale pyszna. Mm. Pyszna. Jeszcze ziemniaczka wezmę. Mm. Do tego zrobiłam surówkę z kiszonej kapusty dla siebie. Jest na moim kanale. I sałatka taka e, szybka z kapusty, mm, z sałaty rzymskiej i tak raz, dwa. Słuchajcie, rewelacyjne. Zobaczcie, rewelacyjne. Róbcie takie. Jest mm, pyn, czym, cymuś. E, Zaglądajcie na mój kanał, na playlistę. Zapraszam Was na moją grupę kulinarną Kuchnia Włoska, Mangiare u Ewki. W ogóle Was zapraszam na mój kanał. Alessandro inviti pure la gente al mio canale.
Eh, ma non, non...
Ciao.
Siete tutti quanti invitati a vedere il canale di mia moglie. Grazie, ciao a tutti.
No nie chcę tak za bardzo mówić, ale się dzisiaj odezwał. Ojejku, va bene, grazie mille che hai parlato. Eh, i powiem wam buon appetito, ciao a tutti.
Ciao a tutti.